Hejka, tu Natalia. Dzisiaj mamy 9 września, więc równo miesiąc mam kanał swój na YouTubie. I bardzo się cieszę, że mnie oglądacie, wspieracie i że tak ciepło mnie przyjęliście. Ostatnio wstawiałam króciutki filmik z samą wygraną, już zdrapanymi zdrapkami za 60 zł, bo miałam <laughs> taką sytuację, że po prostu klient chciał, ja te zdrapki nabiłam u siebie w pracy, po czym stwierdził, że no nie ma pieniędzy, wróci, nie wrócił. Więc musiałam je kupić, a że tam były właśnie po kolei chyba 9, 10, jakoś tak. Dobra, nieważne. Byłam pewna, że będą puste, okazało się, że wygrałam z nich stówkę. Więc jak wygrałam tą stówkę, to ją wypłaciłam, wymieniłam i dzisiaj mamy Playbooka za 3 dyszki z numerem 14. Pełny portfel z numerem też 14, brylanty z numerem 1 i Boom 77 z numerem 9. Zaczniemy od tej najtańszej zdrapki Boom 77. Tutaj mam taką ceratkę, bo mam takie coś, zobaczcie. I jak na tym na początku drapałam, to po każdym moim drapaniu to było to do wywalenia. <clears throat> Więc się biorę za drapanie. Tutaj szukamy siódemki. I siódemki nie mamy. Nie mamy. I nadal nic. Koniczynka, pierścionek, diament, dzwonek, cytryna, podkowa. Podkowa, wiśnia i ananas. Cytryna, pik i serduszko. Dobra. Korona, worek, monety, banany, garnek i bank, arbuz, gwiazda i koniczyna, sejf, gwiazda, pik, pomarańcza, korona, ananas, pierścionek, jabłko, worek, banan, diament i złoto. Dobra, tu mamy pustaka. Odkładamy na bok i może zaczniemy od pełnego portfela z numerem 14. Ja zaczynam od końca, bo nie wiem, jakoś nie lubię drapać tej trzeciej gry. Nie wiem, czy to w ogóle da się coś w tej trzeciej grze wygrać. Według mnie raczej nie, ale może ktoś coś wygrał? No ja jeszcze nie widziałam. Może po prostu jakiś odcinek ominęłam, ale nie widziałam, żeby ktoś w tej ostatniej grze cokolwiek wygrał. Tu muszą być trzy takie same symbole i co? I nic. I są różne. Znaczy nie ma tu trzy. Dobra, wiadomo, o co chodzi. Tutaj szukamy dwóch takich samych. I mamy diament klucz, pierścionek moneta, Moneta, klucz, koniczyna, sztabka, pierścionek, walizka, koniczyna, pierścionek, pierścionek, diament, banknot i diament. Może tu coś się trafi. Mamy tak 11, 5, 31 i 3. Szukamy liczb bądź korony. I jest 34, 15, 28, 1, 27, 19, 18, 32, 17, 7, 26, 9, 16, 6, 23, 33 i jest korona, super. Czyli już nie jestem na 0. Czwórka, 13 i 14. Tutaj mamy koronę, więc zdrapka jest wygrana. Więc jak zdrapka z numerem 14, no to może teraz playbook też z numerem 14. I tutaj szukamy siódemki bądź właśnie liczb. Ojejku, jak dużo tego, mało miejsca. Dobra, jest ok. Wygrywające liczby to ósemka, szesnastka, tak, szesnastka, czternastka i 32. A mamy 33, 13, same oboki, super. 28, 6, 15, 4, 9, 29, 12 i 17. Tutaj nie mamy nic. Tu szukamy siódemki albo rubinu. A mamy tak. Złoto, portfel, zegarek, perfumy, pierścionek, moneta, perła, lustro, kufer i worek. Jest mi przykro, bo na pewno będzie ona przegrana. Tu trzech takich samych szukamy. Znaczy trzech siódemek. Tak, trzech siódemek. Się przejęzyczyłam. Playbook przestał mnie lubić ostatnio, wiecie? Tu dwóch takich samych.
Dobra, pusta, ametystowa. Jezu, już się nie mogę doczekać, aż pójdę na paznokcie. Ten mi już prawie, prawie, prawie odrósł, więc będzie można go zrobić. To ten mi się upieprzył. Mój Boże, w mojej pracy mieć długie paznokcie to jest jakieś nieporozumienie. No ale cóż. Naszyjnik, perła, moneta, moneta i prezent, lustro, naszyjnik, złoto, perła. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Tu też nie ma. Nie wiem, czy jest sens to drapać, więc po prostu polecę po kontrolnych. BU. No, pusta. Dobra, więc na razie tylko pełny portfel wygrał. A Playbook i Boom 7-7 przegrał. I teraz muszę tak zrobić, żebyście widzieli. Widać, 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 widać. Dobra. Gra pierwsza. Czego szukamy? Szukamy 3 razy korona. Tak, tego szukamy. O, mamy pierścionek, szminka, klucz i róża, perfumy i co to jest portfel? Dobra. Ale mi się to ciężko drapie. Dobra. Jakiś tam kolczyk, jakiś tam pierścionek, lustro, lustro, o, i portfel, garnek, kapelusz, prezent, portfel, nie, to safe, ha, safe i tu torba, szminka i zegarek, złoto, złoto i moneta, pierścionek, diament, dzwonek, dzwonek i kufer, worek, naszyjnik, róża, świnia, moneta, kolczyk, trofeum, klucz, garnek, perła, kolczyk, podkowa, Tron, tron i perła. Klucz, bransoleta, moneta. O matkę, jak to się drapie. Jakiś tam kapelusz. Dobra, tu są inne, tu są inne. Tu też są inne. Tu też inne. Zegarek, zegarek i worek. Czekolada, czekolada i czekolada. Dobra, jest wygrana jakaś tam. Lustro i okulary. I w bonusie jest trefl. Dobra. I teraz tak. Aha, dobra. Wygraliśmy w brylantach i w pełnym portfelu. Pytanie do Was. Ile wygrałam? Na wkładu 100 zł, Playbook i Boom 77 okazały się być puste. A do Was pytanie, ile wygrałam? Tutaj w pełnym portfelu mam koronę i w brylantach mam czekoladę. Odpowiadajcie w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam wszystkich nowych, którzy tylko oglądają, a nie subskrybują, do zostawienia suba, komentarza, łapki w górę, buziaki, trzymajcie się, pa!